Patrzcie, co robię teraz.
Kupę!
Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku Koło Fortuny decyduje, ile razy możemy siadać. Ile razy musimy siadać.
Raz.
Dobra, więc losujemy, ja pierwszy tym razem.
Życzę ci 3000, żeby było dobrze.
Nie, nie, ja mam zakwasy, stary, ja nie chcę, ja nie chcę.
Zero, zero będzie. Będzie zero.
Nie! Nie!
O nie, a ty masz dzisiaj, powiedz.
A gdzie masz dzisiaj? Gdzie masz dzisiaj?
Nie, nie spoileruj, nie spoileruj, ale jest to coś mocnego.
Nie da się.
Dobra, kręcę.
Zero, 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 zero!
O nie!
Tysiąc!
Powiem wam, że to jest bardzo dużo.
To jest
mega dużo.
Dobra, teraz ja.
No dawaj.
To jest to, co chciałam.
Nie, to jest...
Będzie 5!
O nie!
5! Dobra.
Ej, ale nie ma tragedii.
Kochani, zbliżam się do 40.
Czekaj.
Jeszcze raz.
Nie, nie.
Słuchajcie, Przemek powrócił ze swoimi super kadrami. Lecimy tu.
Dobra, Kręci.
Okay. Nie, Faust robię dzień kupy.
Oh yeah!
Oh yes, girl!
Fajne kadry!
Ej, życzę ci 3000, żeby stypy nie było. Ej, masz najlepiej. Masz najbardziej stypiarsko i najlepiej.
Stypiarsko. To ja po prostu sobie dzisiaj przeżywam dzień. Spędzicie dzisiaj ze mną dzień.
Tak, dokładnie.
Dobra. O, ale to była...
Ej, pierwsza setka za mną!
Odbij, odbij się, odbije się, odbije się!
No i dobra.
Czekaj! Yeah!
Co za Ale będę dzisiaj, mogę być twoim towarzyszem.
Nie ma stypy!
Będę ci pomagał w twoich cierpieniach.
To może od razu powiem w ogóle, jaką mam rzecz do zrobienia. Słuchajcie, jestem umówiony na 15:30 na tatuaż.
Wiesz, na co wpadłem? Będę spadał, odbijał się sam, a już będę siedział teoretycznie, więc robię tak 3000 razy i dobranoc, koniec odcinka. Dziękuję za oglądanie, widzowie. Jeszcze mam, stary, 2988.
Wiesz co, patrz, ja ci pokażę coś fajnego. O.
To jest samochód rodziców Hani, więc musisz uważać, żeby...
Zapierdzielać szybko, tak?
<laughs> To myślę, że na klęczkach po prostu. Tak o. Ej! No jestem, bezpieczeństwo pierwsza klasa.
Pamiętać, że już dwa razy siadłem.
Mam nadzieję, że pani tatuatorka mnie stamtąd nie wyrzuci za takie fazy.
O, bądź moim tym pikaczem.
Pip, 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 pip.
Mamy 20. Ta trampolina to zły pomysł.
110 razy siadłam, a ty, Hania?
Hania tuż po drodze nabija.
57.
I jedziemy, słuchajcie, po piłkę!
Żeby nam lepiej szło po prostu. Okazuje się, że będziemy stać trochę w korkach, a ja muszę nadrobić siedzenie, <laughs> więc zaraz ponadrabiam trochę.
Patryk ma 3000.
Usiądźnięcie.
A ja mam tylko 5, więc no ja sobie cały dzień postoję i się będę z ciebie śmiać.
A ty się zmęczysz.
Już zaczynaj mi trochę.
No, jeszcze masz 4.
Wiesz co? To ja już nie wstaję stąd.
Jeszcze masz 4.
Nie, ale nie narzekam, bardzo fajnie. Nie przyszło moje jedzenie, więc to oznacza, że wstaję.
Stój!
No już.
O, czekaj, czekaj, akurat muszę usiąść, wiesz.
Czekajcie, sobie siądę na chwilę. Strasznie mi tu dzisiaj niewygodnie.
No dobra.
Ja mam w tym momencie 122 dopiero.
A ja 85. Ej, ale dobra, Patryk ma przewalone z tymi 3000. O Jezu.
Zobaczyła, to już padło.
110. Ale głupek, co?
Siadniej chyba w sumie.
Trzeba usiąść 0 razy.
Będziesz kucał przez godzinę.
Tak, kucał. Tak.
Ale leżeć możesz.
Także 40 minut będę musiał klęczeć. <laughs> Ale to i tak lepiej niż myślałem, że będzie. Słowiański przykuc jest. Można robić.
Dzisiaj mam brak motywacji. Natalka, weź sypnij jakiś pieniądz, to mnie zmotywuje. Ja jestem gold digger.
No.
Od przysiadu?
Nie, 5 zł za całość.
Nie chce mi się, no nigdy tego nie zrobię.
Ale sam manifestowałeś sobie najwięcej przysiadów.
Ale nie myślałem, że to jest takie trudne. Brzmiało łatwiej na kole fortuny. Już mam 200, jeszcze 2800. Teraz dodaję film na swój kanał, zapraszam bardzo serdecznie.
A ja dodaję Instastory na mojego Instagrama, zapraszam.
Muszę obejrzeć i powkurzać montażystów.
Hania zrobi tak jak przysiad głęboki i dotyka ziemi. A ja muszę kolana zmiękczyć. I dopiero teraz to zrobię przy okazji 10. 9. <laughs> Lekka kraksa można by rzec, nie ma piły.
O, nie znalazłyśmy dużych piłek z uszami, ale znalazłyśmy małe i też je wykorzystamy dzisiaj.
O. 185, nice.
Podłóż pod klatkę piersiową.
Jest git.
Bo tutaj Bartek Bartkiem, ale ja już siedzę sobie już czwarty raz. Dwa razy nieświadomie przysiadłem i później, o kurczę, siedzę. Muszę pamiętać o tym.
Przepraszam, trochę was powkurzam. Będzie bardzo hałasowało. Ile już mam?
366, 7, 8, 9.
O, męczyłem się. Ile?
433.
Widzicie, dlaczego się spóźniają odcinki Gen Z?
500!
532.
Wow. Wygoniłem wszystkich montażystów.
Oni już nawet nie chcą tu pracować.
Zostało mi 2396. Przecież nawet 1/3 nie zrobiłem. Tragedia.
A ja 5 razy siedziałem.
Ale zdrętwiała mi ręka. Ale jest git. Ej, gdzie, to mi uratowało sprawę, bo... Jest git. Nie no, piękny jest. Jest bardzo ładny. Nie pokażę z bliska. Jak chcecie zobaczyć z bliska, to zapraszamy na nasze Instagramy. O mój ten. A, tak.
Patrz na, patrz na... Oj. O cholera, szósty raz.
<laughs>
O, dobrze. O cholera, siódmy raz. Ósmy, dobra, bo już mi schodzi strasznie dużo. Siadłem ze 4 razy i mam już 15.
Kochani, właśnie będę robić coś, czego nigdy wcześniej nie testowałam, czyli jazda na desce. Najgorsze będzie, jak spadnę na pupę i kolejny zabrany punkt. Jak byłam sobie na kibelku, to sobie usiadłam, bo co, kibelek to jest luksus. Dlatego zostały mi tylko 3 razy, kiedy mogę sobie usiąść.
Nawet te ściągnął? Nawet pokrowce? To ja rozumiem naklejki, ale pokrowce?
Wszystko ściągnął. Kierownicę też.
No nie, dobra.
O, jest i ona.
Ale wiocha.
Nie no, o jaki ryjec. Ej, ale jakbyś teraz pojechał szybko, to nic mi się nie stanie, bo mam kask. <laughs> No nie, usiadłam! Wiesz, co to oznacza?
To teraz będziesz się siedziała.
Że ja już nie wychodzę z tej BMki.
No trochę jak pajac, ale to zawsze tak.
A wiesz, co jest najlepszego w tej focie?
Co? Że siadłem. Że siadłeś, a ile razy siadłeś już?
16?
Nie patrzę.
18. Wyciera mi po prostu wszystkie te poręcze. Ej, ale wie pan co, no proszę tak nie stać, ja jeszcze nie jestem gotowy złożyć zamówienie. <laughs> Musicie sobie, pójdę do restauracji, co sobie zjem fajnego. Idziecie, idziecie. <laughs> A tu ziomek tymczasem. Wygląda, jakbyś był turbo wysoki.
I jakby siedział normalnie, nie?
Gdyby nie ta noga tutaj. <laughs> Kozak, to jest przepiękne. O, poczekaj, 19 raz.
Panowie, tutaj mogę przyjąć zamówienie?
Tak.
Tak.
Proszę bardzo.
Już jemy. Dostaliśmy swoje jedzonko. Czekaj! Przebitka najpierw.
Oj, no weź, bo strasznie jeszcze jestem głodny.
Co mi podbierasz?
Nic. 20 razy usiadłem.
To jest Oli? To ja też to próbuję teraz.
Ej, co jest?
O nie! No to teraz muszę siedzieć przynajmniej przez chwilę. Bo no cóż, to było do przewidzenia.
Zobacz, żeby nie wstawała, tak podsuń to i będzie, ej, no tak.
No.
Ale czemu?
No wtedy będziesz mobilna.
No. Dobra, właśnie siadłaś, no. Ostatni raz, już nie możesz. No podniosłeś pośladek.
Ty jesteś chamski!
Ale przynajmniej teraz siedzisz na deskorolce, więc możesz się poruszać. No i...
Okłamałeś mnie!
No trochę tak, ale...
Dobra.
Dawaj szybciej!
No gdzie jedziesz?
Pięknie. Pozostaje mi chodzenie przez resztę odcinka.
Nie, tak nie, to wytnijcie.
Siadam teraz szybko 9 razy, żeby mieć 200 i potem będziemy robiły z Hanią wyzwania.
Łącznie 200?
8, 9.
Czy jeszcze zostało 800?
Już. Tak. Dobra, mam 200, lecimy dalej.
Jeszcze tylko troszkę zostało! Lecisz, lecisz, dawaj, dawaj, dawaj! Tak!
250.
Nie, 260 ma być, lecimy, jeszcze gdzieś, idź! Nie poddawaj się!
3, 4.
Ale macie złą pozycję, bo...
Go, go, go!
Słuchaj, bo one się bardziej męczą, bo jest nisko. Mi się bardziej przyda.
Szybciej!
30!
Raz, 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 raz! Lecimy!
60!
Dobra! 300 idę siku.
Matka dostaje wstrząsu mózgu.
O, a ja akurat sobie <laughs> Czemu, co się tak modlisz przy tym jedzeniu?
Na kończąco.
Co to za oszukiwanie? No.
<laughs> Dzięki wielkie.
Proszę bardzo.
Ojo, wow. Słuchajcie, pan kelner przyniósł mi poduszeczkę do klęczenia.
Jezus.
Czekaj,
Miro, no co ty?
O. Specjalnie mi rękę ubrudziłeś, żeby nie polizać?
350.
Jest mi z tym dobrze, że nie muszę skakać na niczym.
Jedziemy do miasta!
400! Brawo! A ty ile masz? 250. Ej, przedstawię w całym domu miejsca, gdzie można usiąść. Na stoliczku, na wazonie, na kole fortuny.
Dla mnie Hania to jest The Office Parkour.
<laughs> Ej, tak, tak, tak!
Hopa!
Parkour na doniczce. 6. Klasycznie. 7.
Chcesz?
Jezus Maria. Bardzo złe to było. 8, dobra. 9, 10. Kruszywo ogrodowe. Na wężu. <laughs> Na krzaczku. O! Kamień. 13, 14, 15. 20 szybkich przysiadów poszło.
To się liczy jako 100, bo jest na BMC. Raz.
Jak kontroluje za kamery, patrzcie! Patrzcie, od razu patrzy, kontrola.
O nie, mam guziki.
Stary kontroluje, czy wszystko jest okej.
O tak.
Mega cyrki.
I wiecie co? Po prostu położę się na brzuchu. Bo chyba można, tak? Czy nie?
Pamiętaj, żeby zapiąć pasy. Oni są wariatami, co to się w ogóle dzieje, ludzie?
Nie pamiętam, gdzie zaparkowałem.
Serio?
Mam pomysł, że mi zrobimy parę zdjęć w nietypowych miejscach, że po prostu tam siedzę. Uwierz mi, to jest świetny pomysł, bo ja będę miał super foty. <laughs> Trzymaj to.
Nie, no ja myślę, że nie wejdziesz.
I co jeszcze ważne, zapraszamy na nasze Instagramki, mój i Bartka, bo tam zobaczycie właśnie zdjęcia, które zrobimy teraz.
Lepaku, nie urwij lampy. O.
O jest, o jest.
Uwaga, uwaga, pan. Serio policja jedzie.
Wow!
Dziś stoczymy walkę. Natwerkowanie! Okej.
Chodzi o to, że pozbyć się wszystkich kulek. Tak.
10. Ej, a nie, dobra. A!
Stop!
O, dobra. A!
10 sekund i 98 setnych.
17 przysiadów, jeżeli dobrze policzyłam. Dobrze. I przysiady pamiętaj. Dobrze. Już nie ma, nie ma, już. Stop.
Ile to zajęło?
16 sekund. Dobra robota. Gratulacje.
Wika! Ale echo się rozniosło, słyszałeś?
Na cały parking, nie?
Dobiłem już 1502. Przemek potwierdzi.
Potwierdzam.
Przyjechaliśmy do galerii, tutaj zrobimy sobie zakupy na urodziny Fausti.
No właśnie, może o.
O, i tak sobie siedzieć. I sobie z wami gadać.
Tyle mam. Nie ma szans, ja przegram dzisiaj.
A ja właśnie dopiłam 380.
Mam 580 przysiadów, zostało mi, czyli 419 dokładnie.
800! Brawo, jeszcze tylko 199.
Ja teraz dopiję do 5 dych. 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5!
Ej, zapominam w ogóle, że mam tyle samo przysiadów do zrobienia, what the fuck?
Nie no. Wersję rodeo bardziej.
Słuchajcie, w ten sposób mam 900.
Ej, to jest stówka ledwo.
Tak, dlatego czekam na ciebie teraz.
Dobra.
Dałbyś radę na tam wejść?
No nie na samą górę, ale na pierwszy schodeczek.
Dawaj na drugi.
Nie, no bo tu policja jeździ. Dobra.
Ło, stary, zawalista fota.
Tak naprawdę od początku wiedziałem, tylko chciałem, żebyś mi zdjęcia porobił.
<laughs> No ale wiedziałem!
Po prostu chciałem, żeby trochę fotek było jeszcze z tego odcinka, żebym post osobny wstawił. Dlatego zapraszamy na nasze Instagramy, na Bartka też.
Stop!
Nie, nie, to nie ja.
Co myślą ludzie, którzy jadą samochodem centralnie za nami i się patrzą na mnie? <laughs>
Niechcący, ale po prostu...
Ta niechcący!
Bardziej wyglądasz, jakby cię dupa swędziła, albo jakbyś się źle podtarł po prostu.
No. <laughs> Ło, lecimy tu!
Lecimy.
Stuwa poszła?
Stuwa, no.
Nie wyląduje.
O, stary, jeszcze 1200, nie ma szans. Co, tu jest jeszcze bardziej niekomfortowo.
Ej, może na kiblu?
O, stary, czeka na mnie.
Ej, co jest?
Mikrofala jest. Czemu jest mikrofala?
Ej, nigdy nie widziałem czegoś takiego, stary.
A widziałeś do 2000.
No.
Jaki każdy, kto będzie tu przychodził, będzie...
Zostawiał followa. Wypadło ci. Trzymaj, jest 2000. No to na luzie, dobra, na schodach coś. Dobra, idźmy.
35 minut jeszcze.
Okej, pierwszy. Cześć, mamo. 18. O nie, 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 nie. Ufa, raz, walizka. 2, 3, 4, 5, 7. Nie, dobra, mam brudno w pokoju. U mnie nie siadamy. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Mam jeszcze 24 minuty. To jest bardzo dużo czasu.
Przyniosłem sobie krzesło, bo Przemek był tu, a nie miałem co robić. Jeszcze 10? Zróbmy jeszcze szybkie 50.
Dobra.
Mam czerwone?
Nie.
Mam takie jedno miejsce, które musi być zaliczone po prostu do siadania, ale chyba potrzebuję... O!
Jaki atak zmasowany.
A dostałam w jajnika!
Patrz, buta. Dawaj tego buta. Z partyzanta wjechał i buta ci ukradł.
Patrzcie, mamy to! Jezu, mam jeszcze 299 przysiadów, a zostało mi 12 minut.
Czasu zostało.
Ej, strasznie ciężko już się robi, naprawdę. 9, 10. Czemu ja to sobie w ogóle zostawiłam na sam koniec?
15, 950.
No to pierwsze się nie udało.
Nie, to pierwsze właśnie pokazuje, że skaczesz. Wy, a to.
Dobry, ja mam takie głupie zadanie, że muszę gdzieś tutaj usiąść. Super, dziękuję, miłego dnia, do widzenia.
Do widzenia.
9, 11, 13, 20.
To zrób jeszcze jeden. Albo nie. Dobra. I zrób teraz jeszcze 5, jeszcze 6.
900.
O nie!
Nie możesz się poddawać!
Pomocy! I teraz masz ile?
O Boże mój.
950?
O, tak, tak, dobra.
To jeszcze 30 dawaj.
Nie, no czemu ty mi tak mówisz?
Żebyśmy miały porówno.
Boże, 5 minut do końca, ja pierdzielę.
No dawaj, dawaj.
8, 30.
Wyglądam głupio. No ja mam takie ćwiczenie, że muszę... A to nie przeszkadza pani, że tak skaczę jak głupek.
No to go, let's go.
No to jeszcze muszę 100 razy.
A już nogi nie wyrabiają, stary. Zostało mi 400 w 10 minut.
No to jeszcze 5 dych szybko. 5 dych, bo jeszcze płaci, dawaj, dawaj. Jestem twoim trenerem dzisiaj, stary.
4, 5. O, stary, nóg nie czujesz. Dziękuję, do widzenia. Wygodne siedzenia tu są. Ale patrz jak mi, jak na drobinie teraz, 300, stary.
W sumie jest 20 balonów. Nam zostało 20 siadów do końca naszego challenge'u i za zadanie mamy, która najwięcej zbije pośladkami balonów, ta wygrywa. Liczy się pęknięty balon! Ale jeżeli przekroczymy 20, to no nie możemy dobijać dalej.
Tańczę!
3, 4.
Zostało 6 minut, stary, to już nie ma, wiesz.
No.
Ale zrobi, zrobi.
2800.
2900.
7! 9! 8! 9! 10! Ja naliczyłam 10.
A ja 9.
Gdzie jest jeszcze jeden balon? Dobra, zgubiliśmy balona.
I muszę teraz zrobić 25 usiądnięć.
Aż tak?
Nie dam rady.
Raz, dwa, trzy,
4, 7, 4, 8,
4, 5,
6, 7,
5. I zrobiłem wszystkie, które mogłem zrobić.
10! 10! Lecimy tu!
Skończone, dobra. 3000. Puf, minutę przed czasem. Dziękuję, trenerze.
Idealnie w czasie nawet się wyrobiłyśmy, bo jest 19:01.
Ej, ostatnia fota tu, na tej furze.
Nie, bo już nie mogę, bo już siadłem.
<laughs> Wyglądasz jakbyś, kurde, ciała nie mógł.
<laughs> No trochę się tak czuję.
<laughs>
Kochani, idealnym zakończeniem do tego odcinka jest to, że nareszcie mogę sobie usiąść, bo już kończymy ten odcinek, już jest po 19. O! Boże, jak cudownie. A z wami się już żegnamy i widzimy się z wami jutro o 17. I pamiętajcie, żeby wbić na każdego Instagrama. Pa!